Jeżeli chce się wygrać z Constractem, to trzeba wykorzystać te sytuacje, które mieliśmy w pierwszej części. Myślę, że trzy sam na sam mieliśmy takie klarowne sytuacje. Wiadomo, oni też mieli, natomiast no, jeżeli chce się wygrać taki mecz, to trzeba te sytuacje wykorzystać. E, w drugiej już dominacja, myślę, Constractu. Natomiast te bramki, które traciliśmy, bynajmniej w tej fazie, gdzie mecz był na styku, to nie wynikały z tego, że Constract ładne akcje robił indywidualne, tylko po naszych prostych błędach w kryciu i to najbardziej boli. Natomiast no, to jeszcze pokazuje, że dużo pracy przed nami.
W pierwszej rundzie przegrywacie dwa do dwunastu, teraz dwa do sześciu. No widać, że jest postęp, jeśli idzie o defensywę przede wszystkim.
No dokładnie, widać, że mamy ogólnie jako drużyna jesteśmy lepsi, e, więcej jakości. Wiadomo, zimą przyszło kilku nowych zawodników, którzy, którzy gdzieś tam są dużym e, wzmocnieniem i myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Na pewno będziemy teraz walczyć. Mamy ważny mecz e, z Katowicami i też, też tak oszczędzaliśmy dzisiaj Jeffera, bo ma trzy żółte kartki. Nie chcieliśmy, żeby w tak ważnym meczu nie zagrał przypadkiem.
No właśnie, yy, myślę, że ten mecz z Katowicami to jest mecz o ósemkę tak naprawdę.
No tak nam też się wydaje, natomiast no, jeszcze są dwie kolejki przed nami, więc e, fajnie, że chociaż w tym momencie jesteśmy sami od siebie uzależnieni, że wygrywając te mecze czy mecz jesteśmy w play-offach, nie musimy się na nikogo oglądać, więc na pewno teraz przerwa reprezentacyjna i za dwa tygodnie walczymy tu z Katowicami o play-offy.
Ty dzisiaj w podwójnej roli i rezerwowego bramkarza, i trenera, tak wyszło.
No niestety tak wyszło, że tak powiem, e, wypadki losowe życia i, i myślę, że to, że ja dzisiaj gdzieś tam z boku to prowadziłem, natomiast mówiłem chłopakom, że tu musi być trenerów dwunastu w cudzysłowie, że każdy ma w jednym kierunku patrzeć, natomiast każdy ma być dla siebie trenerem, że jeżeli Marcina dzisiaj nie ma na ławce, to, to każdy będzie gdzieś tam dbał o tą dyscyplinę. No i dołożyliśmy trochę umiejętności. Myślę, że nie wyglądało to źle, natomiast paradoksalnie strzelając tą bramkę na jeden jeden trochę podrażniliśmy Constract i pokazali nam, gdzie nasze miejsce w szeregu.
Uważam, że to był fajny mecz, zwłaszcza druga część pierwszej połowy, tam mieliśmy dużo okazji. Lubawę naprawdę tak do niczego nie puściliśmy, ale w drugiej połowie jedna jedna, było wynik otwarty, ale od razu bramka na dwa jeden, trzy jeden i Lubawa jest zespół bardzo klasowy, więc oni sobie to już do końca utrzymali i jeszcze przydali parę bramek. No.
Ale w pierwszej rundzie przegrywacie dwa do dwunastu, tutaj dwa do sześciu. Ja powiem tak, jest postęp.
Tak, tak, jest progres, no ale też nie można porównać te mecze. Tam pamiętam, wyjechaliśmy na wyjazd w sześciu zawodnikach, dzisiaj już mamy zespół bardziej poukładany, bardziej się rozumiemy na tym boisku i myślę, uważam, że jest to widać, są efekty naszej ciężkiej pracy na treningach i oby tak dalej. No.
Play-offy są cały czas aktualne. G K S Katowice to chyba będzie taki kluczowy mecz.
Tak, tak, wiadomo, teraz jest przerwa na kadrę, parę zawodników od nas wyjeżdża, wracamy i mecz tak naprawdę chyba o wszystko, bo jak wygramy my z Katowicami, prawdopodobnie już będziemy w tych playoffach, o które, w których chcemy być, więc będzie to mecz naprawdę bardzo ciekawy i będziemy chcieli go wygrać oczywiście.
Wyjedziesz na kadrę?
Tak, tak. Jadę ja, jeszcze dwóch Słowaków i chłopaki z Finlandii.
Na pewno spodziewaliśmy się tutaj ciężkiego meczu, nie ma co ukrywać, jesteśmy po trudnym meczu pucharowym. Cały tydzień jeździmy po Polsce, mało trenujemy, czuć w nas zmęczenie, także na pewno się obawialiśmy tego spotkania. Wiemy, jak zorganizowanym zespołem jest Widzew. Wiedzieliśmy, że będą znali nasze czułe punkty. W pierwszej połowie po szybko strzelonej bramce na jeden zero myślę, że troszkę spuściliśmy z tonu i, i przez to nasza przewaga zniknęła. Jednak no, twardo porozmawialiśmy w szatni. Myślę, że wyszliśmy na drugą połowę odmienieni i, i te szybkie kilka bramek e, pozwoliło nam w miarę spokojnie kontrolować to spotkanie. Oczywiście w końcówce mieliśmy e, trochę szalony pomysł. Chcieliśmy e, spróbować gry z wycofanym bramkarzem pod świadomym pressingiem rywala. Nie wszystko nam wyszło, ale też dzięki temu zobaczyliśmy, nad czym musimy pracować na treningach i, i, i połowicznie mimo to uważam się udało, bo, bo Widzew gra bardzo dobrą przewagę. Chcieliśmy tego uniknąć i w jakiś tam sposób tą przewagę zneutralizowaliśmy. Nie mogli tyle minut tej przewagi zagrać. Także najważniejsze dla nas jest zwycięstwo. Nie ma co ukrywać, nie jesteśmy ostatnio w jakiejś wybitnej formie. Trochę punktów pogubiliśmy. Także dzisiaj cieszy nas to zwycięstwo i teraz mamy kadrę narodową, także skupiamy się na, na meczach narodowych, a my pracujemy dalej, bo, bo jeszcze dwa spotkania ligowe przed nami.
Cierpliwość, ja myślę, że to klucz do, do, do waszego grania dzisiaj z Widzewem.
A ja myślę, że troszkę taka złość po tej straconej bramce na jeden jeden, bo do tego momentu trochę tak graliśmy, jakbyśmy chcieli to jeden zero utrzymać, a wiadomo, w futsalu jeden zero to jest żaden wynik, to jest jedna jakaś sytuacja, tak jak dzisiaj przypadkowo gdzieś została piłka Ortizowi, ktoś bił na długi, mamy bramkę jeden jeden i gdzieś dopiero po tej bramce ruszyliśmy, zaczęliśmy grać tak, tak jak powinniśmy grać od początku, na takiej złości, na pełnym pressingu, troszkę gry kombinacyjnej i, i od razu w pięć minut to przyniosło trzy bramki, więc myślę, że, że te, ta złość to jest słowo klucz w dzisiejszym meczu.
No i jakby czekacie na, play, na play-offy spokojnie i na Piasta, myślę, tak? Bo wy jesteście i Piast to taki, tacy dwaj murowani kandydaci do finału, do tego, żeby walczyć o złoto.
Oj, myślę, że w tym roku nie ma murowanych faworytów. Dzisiaj też jakieś niespodzianki widzieliśmy, że już są.
Tak naprawdę z Widzewem możemy przegrać w pojedynczym meczu, także tu nie ma się co nastawiać na, na to, z kim my będziemy w finale, bo najpierw trzeba wygrać ćwierćfinał, później półfinał, a dopiero wtedy będziemy myśleć o finale, tym bardziej, że jeszcze czekają nas dwa spotkania, które musimy wygrać, żeby utrzymać to drugie miejsce, które też jest ważne dla nas.